O wszystkim, o wyniku tego spotkania będzie decydować bieg nominowany, ale poczekajmy, przed nami oczywiście czternaste starcie. Martin Vaculik i Janusz Kołodziej kontra Fredrik Lindgren i Mikael Jepsen Jensen. Może być oczywiście różnie. Dziś ściganie w Szwecji, jutro znów mecze w Anglii, jutro też starcie towarzyskie Polska-Czechy przed nami. W piątek również bardzo ważne zawody, to biorąc pod uwagę starty Polaków, kwalifikacje, runda kwalifikacyjna w Debreczynie, runda kwalifikacyjna do przyszłorocznego cyklu Grand Prix. Adrian Miedziński, Krzysztof Buczkowski wystąpią na Węgrzech. Najgroźniejsi rywale Hans Andersen i Mikael Jepsen Jensen właśnie. Duńczyk na Państwa ekranach, obok niego Janusz Kołodziej po lewej stronie. Jesteśmy z Martinem Vaculikiem i Fredrik Lindgren, kask żółty.
Dackarna på banan två i den gula luvan, Fredrik Lindgren i bana igen.
Martin Vaculik i Janusz Kołodziej kontra Fredrik Lindgren i Mikael Jepsen Jensen. Spod bandy Duńczyk, z pierwszego pola Słowak. A w środku Szwed i Polak. Janusz Kołodziej troszeczkę spóźnił ten start, napędza się tam Mikael Jepsen Jensen, próbuje wcisnąć się Fredrik Lindgren, a prowadzi Martin Vaculik, ale szeroko popchnął, popchnął teraz Jepsen Jensen i jest już pierwszy. To nie mogło się inaczej skończyć.
Vaculik drugi, przez moment spadł teraz Słowak na trzecią pozycję, ale znów chyba będzie drugi, nie? Fantastyczna walka w tym momencie Vaculika z Lindgrenem. No i ta sytuacja zmienia nam się tutaj jak w kalejdoskopie. Jepsen Jensen i Lindgren. Vaculik nie odpuszcza, pięć do jednego, teraz prowadzą goście i to znów oni mają szansę prowadzić przed biegiem nominowanym różnicą dwóch punktów. Coś niesamowitego. Vaculik spróbuje zaatakować Fredkę Lindgrena. Janusz Kołodziej nie liczy się tym razem w tej walce. Przywiózł kilkanaście minut temu fantastyczną trójkę. Teraz ogląda plecy rywali. jeden do pięciu. Jepsen Jensen i Fredrik Lindgren. Podwójna wygrana gości. Jeden punkt Martina Vaculika, bez punktu Janusz Kołodziej. jeden do pięciu, czterdzieści jeden do czterdziestu trzech. I o wszystkim decydować będzie bieg nominowany, tak jak wcześniej przypuszczałem. Spóźnił troszeczkę start Janusz Kołodziej. Bardzo dobrze wykorzystał to Mikael Jepsen Jensen. Miał tam troszeczkę miejsca, napędził się od zewnętrznej i pomknął za Fredką Lindgrenem i Martinem Vaculikiem. Tu już na wejściu w drugi łuk szeroko wyniesiony Jepsen Jensen i nie było co do tego żadnej wątpliwości. Zaskoczony Martin Vaculik nie miał już żadnych szans, a tu jeszcze swoją powinność uczynił jeszcze Fredrik Lindgren. pięć do jednego wygrywa Dackarna Målilla w biegu czternastym. Jest czterdzieści trzy do czterdziestu jeden dla gości. Za chwilę obsada biegu nominowanego za kilka minut, bo oczywiście najpierw krótka kosmetyka toru. Wracamy do Vetlandy za kilka minut. Zostańcie Państwo z nami.